Miejsce gracza Napoli pojawia się napastnik Milanu, Krzysztof Piątek.
Jaśniejszym punktem w ofensywie. Wszystkie sytuacje, które mieliśmy, były kreowane przez Piotra.
Interwencja Bereszyńskiego, Bereszyński, Grosicki, piłka w pole karne, Piątek tyłem do bramki, wycofanie, zablokowany strzał Kowski. Świetnie, jeszcze zgranie, szkoda, że z tej pierwszej piłki nie uderzał. Pola karnego będą rozbiegali, Lewandowski, jeszcze nie koniec i obronił to Lindner, ale piłka w siatce, 1-0, obejmujemy prowadzenie. Kto? Krzysztof Piątek! Piłka go lubi, piłka go kocha, piłka go uwielbia, a Krzysztof Piątek już wie, co z nią zrobić. 1-0, 69. minuta w Wiedniu, Polska prowadzi z Austrią.
Cudowna sytuacja. Przed chwilą Austriacy pokazali, jak nie należy egzekwować stałych fragmentów. A zdobył bramkę ten, którego wszyscy Austriacy bali się tutaj najbardziej. To było nazwisko, które słyszeliśmy tutaj na ulicach Wiednia najczęściej. Zazdrościli go nam tutaj i rzeczywiście zrobił to, czego się po nim spodziewaliśmy.
Patrzymy, najpierw walczył tutaj Lewandowski, później pozwolił tę piłce pójść w kozioł Kędziora, obronił Lindner, ale nie miał tu problemów Krzysztof Piątek, żeby tę piłkę do siatki wpakować. 1-0, trzeci mecz w kadrze Krzysztofa Piątka, druga bramka.
Świetne zachowanie Tomka Kędziory, bardzo przytomnie. Ważne, że posłał piłkę w świat.
Tę akcję i uwaga, bo będzie kolejna szansa, Lewandowski! Au! Nawet Piątkowi zdarza się czasem nie trafić.
Ale asysta Roberta Lewandowskiego naprawdę dużej klasy. Martwiłem się, że zabraknie Piotrka Zielińskiego. To jego takie standardowe zagrania między środkowych obrońców, ale świetna współpraca naszych napastników.
Widzieli Państwo, jak wymierzył sobie kroki Krzysztof Piątek. Jesteśmy w stolicy walca, tu wypada grać na trzy pa. Raz, dwa, trzy i był strzał. Lichowi, a potem od nóg Wöbera. Dobrze Piątek, świetnie zachował się Krzysztof Piątek. No i teraz jeszcze centra! Ach, szkoda, że Magic Touch, magiczny dotyk, El Pistolero.
Ale nie da się nie wymienić całego bloku obronnego, bo
Tej stabilizacji jeszcze statystyczne podsumowanie tego meczu.